Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry panu, jesteśmy tutaj koło Instytutu Rybackiego na Skwerze Kościuszki. Przed nami zatoka, przed nami plaża, przed nami bulwar nadmorski. Jeszcze raz dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No to właśnie tutaj, już w piątek, bo w piątek zaczną się treningi, zacznie się wielka impreza. Proszę powiedzieć naszym słuchaczom, jak to właściwie będzie wyglądało?
Przed plażą Gdynia Śródmieścia oraz bulwarem będzie roztaczać się akwen, na którym zlokalizowane będą bramki i między tymi bramkami będą ścigać się najlepsi piloci świata, którzy będą właśnie walczyć o miano tego najlepszego, najszybszego.
Co to znaczy właśnie najszybsi? Co to znaczy, jaka to jest prędkość?
Prędkość to ponad 300 km na godzinę, loty na wysokości 15-20 metrów. Na tej wysokości piloci będą pokonywać właśnie bramkę i będą starali się przelecieć wyznaczoną trasę w jak najkrótszym czasie.
A jak długo to będzie trwało, taki jeden samolot, jak długo będzie leciał i mniej więcej skąd dokąd?
Przelot każdego samolotu to czas około 90 sekund. Wszystko oczywiście zależy od pilotów i o to będą walczyć. Natomiast sama impreza będzie odbywać się od godzin wczesnoporannych, czyli od około godziny 11 aż do godziny 18.
Proszę mi powiedzieć, a gdzie będzie wówczas publiczność? Tak jak tutaj stoimy, widzimy zatokę, widzimy plażę, widzimy bulwar. Gdzie publika?
Publiczność będzie zlokalizowana i wszystkich serdecznie zapraszamy na plażę Śródmieście, na cały bulwar, aż do samego końca, czyli prawie aż do klifu, który nie do klifu gdyńskiego, ale do tego klifu wcześniejszego. Wszyscy gdynianie i goście z pewnością wiedzą, gdzie to jest. Będą specjalnie wydzielone strefy i służby informacyjne, które będą informować, gdzie można przyjść i gdzie są dobrze zlokalizowane miejsca do oglądania zawodów.
A proszę mi powiedzieć, a gdzie właściwie najlepiej widać? Skąd najlepiej widać? Gdzie się najlepiej tutaj ustawić? I kiedy? To tak już od czwartku?
W czwartek nie ma sensu, bo nie będzie nawet lotów. Najlepiej ustawić się na całej długości bulwaru i plaży. Ta przestrzeń, w której można się ustawić, jest dość szeroka i między innymi właśnie dlatego Gdynia została wybrana jako miejsce do zawodów, bo mamy bardzo dużą i długą przestrzeń, w której publiczność może te zawody oglądać, stąd też może być ona bardzo liczna.
Dobrze, i rozmawiamy o publiczności, porozmawiajmy o liczbach, bo wy mówiliście tak, że 50 tysięcy w jednym momencie będzie tutaj ludzi. Teraz mówicie, że 70 tysięcy, a wojewoda mówi, że nawet 200 tysięcy jego zdaniem i on się obawia, że to jest za dużo ludzi w jednym miejscu, że jesteście niedostatecznie przygotowani do zabezpieczenia.
Obawy pana wojewody są całkowicie bezzasadne i bez problemu jesteśmy w stanie udowodnić, że przez cały miniony rok intensywnie pracowaliśmy z różnymi służbami i w tym miejscu mogę tym wszystkim służbom podziękować nad wypracowaniem bardzo bezpiecznego rozwiązania. My faktycznie mówiliśmy na początku 50 tysięcy osób, podwyższyliśmy tą liczbę do 70 tysięcy osób, ale cały czas mówimy o osobach w jednym czasie, w jednym miejscu. My szacujemy, że przez 3 dni, przez cały teren imprezy może przewinąć się nawet więcej niż 200 tysięcy osób, ale to nie będzie 200 tysięcy osób w jednym momencie. W bardzo prosty sposób mogę wytłumaczyć, dlaczego szacunki pana wojewody nawet nie mogą być zrealizowane i nie jesteśmy w stanie zapewnić. Dlatego, że drogi ewakuacyjne, które możemy wytyczyć w tej przestrzeni, a nie jest to łatwa przestrzeń do organizacji imprezy masowej z racji położenia terenu, to są bramy o łącznej szerokości ewakuacji 210 metrów i dla takiej ewakuacji, gdybyśmy stworzyli strefę dla 200 tysięcy osób, to nie moglibyśmy przeprowadzić sprawnej ewakuacji. Stąd też wnioski pana wojewody nie mogą być nawet wdrożone, bo nie moglibyśmy otrzymać pozwolenia.
Stąd szacowaliśmy, że 50 tysięcy osób to jest liczba optymalna. Wnioskując, że uwagi pana wojewody powinniśmy w jakimś stopniu uwzględnić, podwyższyliśmy maksymalnie ile mogliśmy, czyli faktycznie 70 tysięcy osób. I taka organizacja strefy zapewnia bardzo wysokie, odpowiednie bezpieczeństwo dla wszystkich osób przebywających w strefie, aczkolwiek może zdarzyć się sytuacja taka, że strefa się zapełni i my już tej dodatkowej osoby powyżej 70 tysięcy osób nie pozwolimy wejść, poinformujemy, gdzie jest inne ewentualne wejście, jeżeli w innej strefie będą przestrzenie, albo poprosimy, a zaprosimy w czasie późniejszym.
No tak, ale rozmawiamy o takiej przestrzeni dosyć, powiedziałabym, otwartej. Przecież to jest impreza niebiletowana, każdy może przyjść. Nawet jeśli nie wyjdzie tutaj na plażę, którą widzimy, bo rozumiem, że wy będziecie te 70 tysięcy wpuszczać na plażę. To przecież może być wszędzie wkoło tych ludzi w Gdyni, turystów obserwujących, także z innych miejsc, może być dużo więcej, więc teoretycznie ta impreza masowa nie będzie tylko na plaży, ona będzie w całej Gdyni.
Nie tylko na plaży, mówimy o plaży, całym bulwarze, całej długości bulwaru i jeszcze szacujemy, że nawet za bulwarem mogą się pojawić widzowie i tam też również mogą obserwować. Oczywiście przez ten weekend spodziewamy się, że w całej Gdyni, we wszystkich dzielnicach będzie wzmożony ruch, będzie więcej osób, dlatego nasze zabezpieczenie wykracza poza to podstawowe zabezpieczenie, które musi być niezbędnie dotrzymane, zabezpieczone. Pamiętajmy, że na organizację tej imprezy mamy zgody wszystkich instytucji, policji, Straży Pożarnej, Pogotowia, Sanepidu, Straży Granicznej.
Ale wie pan, wczoraj wojewoda Stachurski cytował w Radiu Gdańsk właśnie opinię policji, trochę ją zresztą kpiąc z niej, bo tam mowa jest o grze, więc ktoś po prostu chyba skopiował jakąś opinię wcześniejszą i mowa jest też o bramkach i zabezpieczeniach, których w ogóle jeszcze nie ma.
Relacje między panem wojewodą a policją nie chciałbym komentować. Z naszego punktu widzenia organizacyjnie przy podejmowaniu decyzji o organizacji tych zawodów bardzo ważna była relacja, jaką mamy z policją, z wszystkimi służbami, tak żebyśmy przez ten rok wypracowali dobre rozwiązanie. Jeżeli skupimy się nad tym, co mówił wojewoda, to chciałbym zwrócić uwagę na trzy rzeczy, bo faktycznie ten wywiad miałem okazję usłyszeć. Pierwsza kwestia to faktycznie podważenie opinii policji i być może jakiś policjant, osoba, która przygotowywała opinię, popełniła błąd, wkleiła coś z innego tekstu, ale policjanci od niemalże roku uczestniczyli w intensywnych pracach nad tym, żeby ta przestrzeń była bezpieczna i w mojej ocenie jest to bardzo niesprawiedliwy wyrok, jeżeli chodzi o opinię na temat pracy gdyńskiej policji. My mamy tą opinię bardzo dobrą, ja mogę z tego miejsca tylko podziękować i jestem przekonany, że te rozwiązania, które wypracowaliśmy nie tylko z policją, ale z innymi służbami, będą bezpieczne. Nie zostało podważone żadne rozwiązanie przygotowane przez policję, ale treść wniosku i myślę, że to nie jest do końca dobry moment, żeby tak krytycznie oceniać działalność policji. Druga sprawa to sprawa faktycznie ilości osób, które będą w tej przestrzeni. My nie możemy zrobić tej przestrzeni większej. Moglibyśmy faktycznie zrobić imprezę masową całe miasto, ale to chyba nie o to chodzi. Impreza masowa zgodnie z przepisami, są dokładnie przepisy, które mówią, kiedy impreza masowa może być, musi być i jakie zapotrzebowanie należy zagwarantować. I my to zrobiliśmy. Wszystko jest zgodne z prawem, odpowiednie. Natomiast trzecia rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, nawet sobie zapisałem wypowiedź pana wojewody, że jest to poważne przedsięwzięcie, o którym pan wojewoda mówi od 2 tygodni.
My o tym wydarzeniu mówimy od roku. Od roku przygotowujemy się.
Ale on mówi, że on od was żadnych informacji nie dostawał, takich formalnie, że on właściwie to wie nieformalnie albo z mediów, że tak duża impreza jest tutaj organizowana.
A czy ciężko mi ustosunkować się i uwierzyć w to, że pan wojewoda od 2 tygodni wie o tej imprezie, bo o tej imprezie mówimy dość szeroko. Informowaliśmy o dodatkowych składach szybkiej komunikacji miejskiej, która będzie zapewniona dodatkowo.
To jeszcze o tym porozmawiamy. Proszę mi powiedzieć, to znaczy, że wojewoda pomorski przesadza?
Oczywiście wojewoda pomorski ma swoją funkcję i z uwagi na to, ja jestem nie tylko szefem sztabu organizacyjnego, mam też okazję być radnym miasta, przewodniczącym Komisji Bezpieczeństwa, doskonale znam rozwiązania dotyczące bezpieczeństwa. I wojewoda jest tą jednostką, która powinna faktycznie sprawować nadzór i być odpowiedzialna za to, żeby w całym województwie było bezpiecznie. W mojej ocenie w tej chwili niestety to nie jest robione, wręcz przeciwnie, napędzamy strach w miejscu, w którym tego strachu nie powinno być, bo wszystko jest dobrze przygotowane.
A da pan głowę? Wojciech Szczurek, prezydent Gdyni, da głowę?
Wszyscy dajemy głowę, osoby odpowiedzialne za bezpieczeństwo, nie tylko my, ale także ekipa austriacka, która robi te wyścigi, zrobiła już ponad 100 wyścigów we wszystkich miejscach na świecie i nigdy nie było żadnego incydentu z udziałem publiczności. Warto o tym mówić, bo ta impreza jest przygotowana na najwyższym możliwym poziomie, pod każdym względem. My spodziewamy się tłumów, spodziewamy się tego, że miasto może być zakorkowane w niektórych miejscach, ale będziemy intensywnie pracować nad tym, żeby w jak najmniejszym stopniu wpłynęło to na widzów i na mieszkańców.
Jeśli się ktoś wybiera, to jak się najlepiej wybrać? Czym?
My gorąco zachęcamy, będą dystrybuowane dodatkowe ulotki w całym Trójmieście, aby wybrać komunikację miejską, albo SKM, albo komunikację miejską, transport zbiorowy, autobusy. Komunikacji miejskiej wszystkich będzie znacznie więcej i będą funkcjonować znacznie częściej. Wydaje mi się, że pierwszy raz w historii, ale tu nie mogę ręczyć za to, bo takich informacji szczegółowych nie mam. Bilety ZKM będą również akceptowane na trasie Gdynia-Orłowo, Gdynia-Cisowa. Stąd też zachęcamy do tego, żeby wybrać jednak środki komunikacji publicznej, bo będzie można znacznie łatwiej się dostać. Może być tak, że jeżeli ktoś wybierze samochód i podejmie decyzję o przyjeździe do samego centrum, stanie w długim korku i będzie go trudno rozładować. Więc zachęcamy, komunikacja miejska, kolejka przede wszystkim.
A powiedzmy jeszcze o tych wyścigach. Ci, którzy będą tutaj startować, to są jakieś mega gwiazdy lotnictwa? To jest taka Formuła 1 tylko w lotnictwie?
Oczywiście, że tak. Jest to 12 najlepszych pilotów świata, plus piloci challengersi, wśród których jest Łukasz Czepiela, polski pilot, który będzie także walczyć o miano najlepszego. To są piloci, którzy są w świecie awiacji, w świecie lotniczym rozpoznawalni. Jest to Formuła 1, nie chciałbym powiedzieć, że jest to Formuła 1 w powietrzu, ale to jest o tyle niezwykła dyscyplina sportowa. Pamiętajmy, że Światowa Federacja Sportowa zaakceptowała to jako element Mistrzostw Świata. To są piloci, którzy będą ścigać się i walczyć o miano najlepszego i najszybszego. Jest to jedyny rodzaj wyścigu, który można obserwować we wszystkich jego etapach. Jeżeli mamy Formułę 1 samochodową, to pamiętajmy o tym, że widzi się jedną szykanę, jeden zakręt, jedno miejsce. Tutaj niezależnie od tego, gdzie widz będzie zlokalizowany, będzie mógł zobaczyć, w którym miejscu, w którym momencie pilot startuje, rozpoczyna i w którym kończy.
A co to jest szykana, proszę wyjaśnić?
Szykana to zespół trzech pylonów, przez które pilot musi, potocznie mówiąc, przelecieć zygzakiem.
Czyli taki slalom zrobić, tak?
Taki slalom. Oczywiście taki slalom, pozostałe bramki są bramkami podwójnymi, jest jeszcze jedna bramka pojedyncza, przy której pilot będzie zawracać.
A gdzie są ci piloci, te ich piękne maszyny?
Piloci już przylecieli, ich maszyny są zlokalizowane na lotnisku Gdynia-Kosakowo. Tam były składane, bo przyleciały do nas w kontenerach. Są ekipy techniczne, które te samoloty składają i przez najbliższe dni będą odbywać się loty kalibracyjne właśnie nad lotniskiem, a pierwsze loty nad trasą rozpoczną się już w piątek o godzinie 11.
A te maszyny będzie można zobaczyć tak na żywo metr od nich, czy nie za bardzo?
Maszyny są takim oczkiem, czymś złotym dla pilota, stąd też dbamy o to, żeby zapewnić bezpieczeństwo pod każdym możliwym względem i żeby zapewnić spokój pilotom, więc bezpośrednio podejść do maszyny raczej nie będzie można. Taka możliwość będzie tylko z poziomu trasy, czyli będzie można zobaczyć samolot, który ściga się, ale niestety podejście z bliska mogłoby wprowadzić pilota w duże zakłopotanie, a tego byśmy chcieli uniknąć.
A pan może spać spokojnie przed tą imprezą?
Ja śpię zupełnie spokojnie. Na dzień dzisiejszy realizujemy wszystko zgodnie z harmonogramem, zgodnie z budżetem. Nie mamy żadnych poślizgów, mamy nawet wyprzedzenie. Działania, które są realizowane dzisiaj zgodnie z harmonogramem, powinny być realizowane jutro. To, co możemy przyspieszyć, to przyspieszamy. Ja śpię spokojnie, jestem przekonany, że pan prezydent śpi spokojnie. Wszystkie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo również śpią spokojnie. Ja może jeszcze jedynie wspomnę o specjalnych strefach dla osób niepełnosprawnych, które również zostały przygotowane. Park Arki Gdynia, czyli wlot ulic Alei Piłsudskiego w bulwar, będzie tam specjalna strefa dla osób niepełnosprawnych. I z tego miejsca mogę tylko naprawdę bardzo serdecznie podziękować różnym służbom, kilkunastu różnym służbom, które odpowiadają za bezpieczeństwo w mieście, za to, że przez ostatni rok tak intensywnie pracował nad zabezpieczeniem tej imprezy.
Jeszcze będzie czas na podziękowanie. Dziękuję ja teraz za rozmowę i do usłyszenia, do zobaczenia.
Ja również bardzo dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.